Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w ósmym dniu. Ósma medytacja z serii 21 medytacji, by pokochać siebie, by się zbliżyć do siebie. Ja na imię mam Karolina, a to kanał Tajemnice Umysłu. Zapraszam Cię więc dzisiaj do wspólnej podróży, do pokochania siebie. Więc znajdź dla siebie teraz wygodną, komfortową pozycję. Możesz się położyć, możesz usiąść. Ważne, aby Twoje plecy były wyprostowane. I kiedy już masz swoją wygodną, komfortową pozycję, to zamknij oczy. I kiedy masz zamknięte oczy, poczuj swoje ciało. Nie musisz niczego zmieniać. Po prostu bądź w tu i teraz. I weź spokojny, głęboki wdech. I zrób swobodny, powolny wydech. I jeszcze raz weź spokojny, głęboki wdech. I zrób bardzo powolny wydech. Pozwól, by z każdym Twym oddechem z Twojego ciała odpadały wszelkie oczekiwania, porównania, oceny. Oddychaj swobodnie. To Twoje ciało. Twoje jedyne ciało na to życie. Poczuj, jak od czubka głowy po same koniuszki palców u stóp jesteś kompletna. Jesteś kompletny. Twoje ciało jest domem dla duszy.
Nie musi być inne. Nie musisz nic zmieniać, żeby zasłużyć na miłość. Oddychaj swobodnie, powoli. Po prostu oddychaj i wsłuchaj się w głębie tych słów. Poczuj je poprzez ciało. Pomyśl teraz o swoich oczach i powiedz do siebie cichutko w myślach: dziękuję Wam, że widzicie świat, jego kolory, światło, uśmiechy, niebo. Pomyśl o swoich ramionach. Podziękuj im, że dźwigają tyle, że mogą Cię utulić, że trzymają Cię mocno, kiedy potrzebujesz siebie. Pomyśl o swoim brzuchu. Podziękuj, że jest, że dzięki niemu czujesz, przeżywasz i tam jest centrum Twoich emocji. Pomyśl o swoich nogach, podziękuj, że prowadzą Cię przez życie. Nawet wtedy, gdy było Ci trudno, że nie zawiodły Cię. Gdy musiałeś iść dalej. I oddychaj swobodnie. I teraz pomyśl o całym swoim ciele, o tych częściach ciała, za które chcesz również podziękować. To utul je teraz i podziękuj, że wspierają Cię każdego dnia, nawet kiedy śpisz. Z wyrozumiałością, bez osądu, bez oceny, bez porównywania. Powiedz do swojego ciała: dziękuję Ci, że jesteś. Dziękuję, że mnie wspierasz i kochasz mnie taką, jaką jestem. Poczuj tą miłość i oddychaj swobodnie.
Jesteś warta, wart troski. Zasługujesz na swoje własne wsparcie, które płynie z Twojego serca, z Twojego wnętrza. I poczuj to, że możesz się sobą opiekować z miłością i możesz w pełni zaakceptować swoje ciało takim, jakim jest. Bez oceny, bez opinii, bez krytyki. I weź głęboki, spokojny wdech i na wydechu poczuj, jak zanurzasz się jeszcze na chwilę w tej przyjemnej, pięknej przestrzeni. Może pojawia się wzruszenie, to pozwól sobie je czuć, je uwalniać. Twoje ciało cały czas Cię słyszy i Twoje ciało Tobie ufa. I może właśnie dziś, po raz pierwszy od dawna, Twoje ciało usłyszy od Ciebie: dziękuję, kocham Cię, przepraszam, wybacz mi. I powoli poruszaj palcami u stóp, u dłoni. Przeciągnij się, weź głęboki, swobodny wdech, a na wydechu otwórz w swoim czasie oczy. Ja Tobie bardzo dziękuję za tą dzisiejszą piękną, głęboką podróż w akceptacji swojego ciała, która jest elementem, by pokochać siebie. Dziękuję jeszcze raz. Pięknego dnia.